Chcesz zacząć malować, ale myślisz, że to jest drogie hobby? Za chwilę policzymy wszystko. Zobaczysz, ile potrzebujesz mieć gotówki, żeby zacząć malować, żeby przynajmniej zacząć namalować swój pierwszy obraz. Ja nazywam się Katarzyna Kostrzeba, jestem malarką, maluję od 30 lat, prawie 30 lat i prowadzę platformę malowanieszczęścia.pl. Za chwileczkę będziemy liczyć, pokażę Ci, co warto mieć na sam początek. Teraz będziemy rozmawiać i liczyć w kontekście oczywiście farb akrylowych, bo ja głównie tego uczę. I tak, jeśli tylko chcesz sprawdzić, czy malowanie jest dla Ciebie, to proponuję, żeby zacząć od podstawowych kolorów i może tutaj to być niebieski, żółty, czerwony, biały. To są takie najważniejsze kolory. Możesz mieć jeszcze jakiś zielony, albo też fajnie jest mieć taki zestaw farb, to jest akurat Talensa. Zobacz, tu jest sporo tych farb. Od razu sobie popatrzysz, jakie tutaj są kolory. To są małe tubki, one mają 12 ml, także takie na przykład polecam na sam początek. Co jeszcze? Wystarczy też mieć dwa pędzelki, jakiś szeroki do takich większych powierzchni i płaski takiej wielkości, około pół centymetra, ten ma 2 centymetry. No dobrze, mówiłam o dwóch pędzelkach, ale też warto mieć jeden pędzelek taki cieniutki, powiedzmy to może być dwójeczka albo trójeczka. Ok, mamy farby, mamy pędzelki i proponuję też panel malarski. Panel malarski jest bardzo fajny, dlatego że on zwalnia nas z tego, żeby od razu tworzyć piękne dzieła. Ja wiem, że niektórzy lubią malować od razu na podobraziach, ok, niech tak będzie, ale jeżeli chcesz sprawdzić, to nawet, coś mi tu spadło, nawet wystarczy taki blok z Action. On chyba z 10 zł kosztuje, zobacz, 30 kartek. To jest blok do farb akwarelowych, ale on się tak naprawdę to nie bardzo nadaje do tych farb. I jeszcze jedno. W tych najtańszych farbach i tych akcesoriach jest pewna pułapka. Co to za pułapka? Bo jeśli kupisz jakieś farby, które są naprawdę bardzo wątpliwej jakości, ja tutaj spróbowałam coś sięgnąć, ale ja w tym momencie tutaj ich nie mam. No gdzie takie farby zazwyczaj się kupuje? Takie, o, tutaj mam jedną reprezentantkę. To jest farba z jakiegoś dyskontu. I bardzo często początkujące osoby właśnie kupują najgorszej jakości farby. I wtedy, jeżeli kupisz te najtańsze farby, to malowanie może być o wiele droższe niż myślisz. Dlaczego? Bo kupisz sobie zestaw takich farb i okaże się, tak, po pierwsze, że po pewnym czasie ci się okaże się, że on się nie nadaje. Po drugie, Będzie drogie, bo będziesz inwestować w to swój cenny czas i swoje nerwy, dlatego że one są niekryjące. Co zrobić, żeby te wątpliwej jakości farby niekryjące się nam przydały? Tak, w tych słabych farbach najgorsza jest biel. Ja proponuję dokupić bardzo fajną farbę, farbę Maimeri i w połączeniu z tymi farbami, bo tak, zazwyczaj jest tak, że w słabej jakości farbach biel jest zupełnie prawie niekryjąca. I właśnie jeśli będziesz mieć Maimeri, to to malowanie będzie o wiele, o wiele fajniejsze. To pierwsze malowanie może Cię kosztować około 90 zł. Zobacz, że to jest taniej niż kwota za fryzjera. Do malowania potrzebujesz jeszcze palety, ale oczywiście nie musisz jej kupywać. Paleta to może być zwykły talerz. No i oczywiście jakiś pojemnik z wodą, wystarczy słoik i to naprawdę możesz świetnie zacząć. Aha, przy farbach akrylowych, przepraszam, bardzo ważne jest, żeby farby nam szybko nie wysychały. Ja często je pryskam właśnie na takim talerzu albo na takiej podkładce, na której maluję. Po prostu pryskam je wodą i one wtedy mi tak szybko nie wysychają, co oznacza, że to malowanie będzie tańsze, bo mi tak szybko farby nie wyschną. Jeszcze jedno, nie musisz mieć sztalugi takiej profesjonalnej jak ja. Możesz malować na stole, chociaż ja proponuję jednak, żeby mieć dystans między obrazem a nami. I ja proponuję Ci tutaj taką oto sztalugę stołową. Ona się podnosi, naprawdę jest bardzo wygodna, można ją tutaj też odchylić, są tutaj takie śrubki, ale tak jak powiedziałam na samym początku, no nie musisz mieć takiej sztalugi. Jeśli chcesz tylko sprawdzić, czy malowanie jest dla Ciebie, to po prostu możesz sobie taki panel malarski albo płótno, czy tam podobrazie, możesz sobie po prostu o coś oprzeć i też sobie namalować. A jeśli chcesz malować bardziej komfortowo, no to już koszty są wyższe. Myślę, że tak około 500 zł trzeba zapłacić za lepszej jakości farby. I ja tu chcę Ci przedstawić firmę Maimeri. Firma Maimeri to jest dosyć dobra firma. Oczywiście mamy też różne inne, bardziej profesjonalne farby. Ja mam tutaj Winsor Newton, ja nie jestem pewna, czy dobrze to wymawiam, ale to też są bardzo dobrej jakości farby i te farby są droższe. Co jeszcze? Więcej pędzli, bardziej profesjonalne. Ja tutaj Ci teraz pokażę sporo tych pędzli, ale nie dziw się, że ja mam ich aż tyle. Ich jest o wiele więcej niż tutaj.
Dlatego, że ja bardzo dużo maluję. No i mamy tutaj różne pędzle i skośne, tak? Mamy pędzle okrągłe, mamy szczeciniaki, mamy kocie języki. Naprawdę jest tutaj dużo pędzli okrągłe, tak jak powiedziałam. Mamy też wachlarzykowe pędzelki i naprawdę ich potrzeba trochę więcej. Myślę, że z 10 na początek. Tu są też sztyletowe. Z czasem okaże się, że będziesz chcieć malować różne takie elementy specjalistycznymi pędzlami. Poznasz takie pędzle i będziesz chcieć ich więcej, będziesz chcieć sprawdzać różnego rodzaju efekty. I z czasem też przyzwyczaisz się do pewnych pędzli i zobaczysz, że jednej firmy są lepsze, a drugiej firmy na przykład są gorsze. Ja na przykład pędzle kupuję Renesansu, one są bardzo dobre, ale ja mam naprawdę mnóstwo różnego rodzaju pędzli. Szczeciniaki, te zwykłe szczeciniaki, które są, to są pędzle szczecinowe ze świńskiej Szczeciny. Je normalnie można kupić w dyskoncie takim budowlanym i też one swoją funkcję spełniają. Do tego możesz kupić sobie jakąś paletę, już taką troszeczkę lepszą. I ja tutaj mam paletę Montmartre. To jest fajna paleta, bardzo dobrze z niej się zciera stare farby. I powiem Ci najlepiej, jak to zrobić. Znaczy nie moczyć jej w wodzie, tylko ją przykryć mokrym, bardzo ciepłym taką ścierką i te farby bardzo szybko zmiękną i później bierzesz tylko szpachelkę, zdrapujesz i ona jest bardzo czysta. Jeszcze możesz mieć oczywiście sztalugę. Sztaluga może być, może nie taka, bo koszt tej sztalugi to jest już 700 zł, ale taki zwykły trójnóg w zupełności wystarczy. Do takiego bardziej profesjonalnego malowania warto też mieć kilka podobrazi. Ja tutaj mam podobrazia Montmartre, naprawdę fajnej jakości. No i dobrze mieć kilka szpachelek. I też polecam oczywiście kupować takie rzeczy nie na Temu albo w jakichś chińskich sklepach. Polecam robić zakupy w profesjonalnych sklepach plastycznych. I mogę tutaj Ci podpowiedzieć, jest taki sklep, który się nazywa Szał dla plastyków. Tam się zaopatruję, ale również Epoka Art. Też to jest taki dobry sklep, w którym kupuję i zobacz, na przykład taka szpachelka, ona się bardzo fajnie wygina, a te szpachle z Te chińskie zupełnie się nie wyginają, więc tutaj już trzeba przy średniej jakości takie farby i podobrazia, tak, jeśli masz, to naprawdę możesz fajnie malować. I teraz bardzo ważne, jeśli chcesz zacząć malować, to nie zbieraj całej walizki akcesoriów. Naprawdę na sam początek wystarczy to, co Ci powiedziałam, te kilka akcesoriów, te kilka przyborów po to, żeby zacząć. Uważam, że fajniej się maluje, jeśli mamy ograniczoną paletę barw, dlatego że wtedy uczymy się mieszania kolorów. Napisz mi w komentarzu, czy już malujesz, czy dopiero masz zamiar malować. Może już masz swoje farby albo pędzle i jakieś podobrazie, a nie wiesz zupełnie, jak zacząć. To się fajnie składa, dlatego że za chwilę zaczynamy plener malarski online. Już 15 lutego w niedzielę będzie pierwsza lekcja tego pleneru. I na tym plenerze nauczysz się malować wodę. Dowiesz się, w jaki sposób namalować wodę, jak robić tam odbicia. Pokażę nenufary. Zobaczysz też, jak malować taki kamień zanurzony w wodzie. Dowiesz się też, jak namalować morską falę, jak zrobić ją taką energiczną i z wigorem. W opisie filmu będziesz mieć link.